Pod palącymi promieniami słońca ziemia staje się sypka jak popiół już o świcie. Są na świecie kraje, gdzie litr wody znaczy więcej niż baryłka ropy naftowej. Woda jest jedyną substancją, której nie można zastąpić niczym innym, żadną namiastką, żadnym surogatem. Woda i życie to po prostu dwa nierozdzielne pojęcia. A gdy ziemia wysychała i umierały drzewa, człowiek pakował swój dobytek i wędrował tysiące mil, aby ugasić pragnienie, bo jest ono straszniejsze niż głód.
Bolą mnie skronie, oczy wyschnięte, spękana skóra. Jest tak gorąco, że zasycha w nosie, a czerwona mgła przesłania oczy. Pogrążamy się we własną agonię, milcząc jak zbolałe zwierzęta. Śmierć z pragnienia jest chyba śmiercią straszniejszą niż śmierć z głodu, a był to opis nie rzeczywistego wydarzenia, a eksperymentu, któremu poddali się na Saharze dobrowolnie ludzie, którzy chcieli zrozumieć, jak to naprawdę jest, kiedy wody nie ma. Przy czym fizjologia jest tutaj dramatycznie decydująca. Wystarczy, by organizm stracił sześć procent wody, a popada w półomdlenie. dziesięć procent to są halucynacje, dwanaście procent jest to w zasadzie śmierć, jeśli nie nastąpi natychmiastowa pomoc lekarska, bo po prostu krew staje się tak gęsta, że serce jej nie może przepompować.
Już po wyrazie, po wyrazie twarzy widziałem, że straszyłeś. Widziałem, że straszyłeś.
Mało straszyłem, straszę dalej i chciałem straszyć po to, żeby uzasadnić tę niezwykłą scenografię dzisiejszego programu, która powstała z prawdziwych, najprawdziwszych wiertnic na, że tak powiem, zapleczu studia telewizyjnego, bo rzecz będzie właśnie o tym, jak ugasić pragnienie przy pomocy technologii.
<laughs> W nieprawdziwej sytuacji właśnie zaplecza studia telewizyjnego. Tak, przy czym ja myślę, że problem jest nie w straszeniu, bo można oczywiście nawet użyć wielkiej filozofii. Wiesz, w szóstym wieku przed naszą erą pan Tales z Miletu, prawda, powszechnie znany, twierdził, że woda jest praprzyczyną wszystkiego, a Bóg to jest rozum, który z tego wszystkiego stworzył całą resztę z wody, prawda?
No i to jest prawda niestety.
Ale Można się bać i w tym momencie przestać działać, a problem polega na tym, że woda jest, tylko w wielu przypadkach w takich miejscach, w których po prostu jest ją trudno uzyskać. I to jest tylko wyzwanie dla technologii, a nie strach obezwładniający.
Kiedyś braliśmy ją lekko, bo była, lecz szybko znudził ją brak admiracji i poszła w dół pod pancerne osłony skał. I musieliśmy podążyć za nią. Jej było łatwo, nam nie. Metr ziemi można odrzucić łopatą, dziesięć metrów z biedą ręcznym świdrem. Dla sforsowania dziesiątek metrów piachu, gliny, iłów i granitów nie wystarczyła techniczna determinacja. Potrzebna była technologia lotów najwyższych, stale najwyższej jakości i hydraulika wielotonowych nacisków. Precyzja walcząca o złoty środek z mocą. Nie wystarcza techniczna determinacja. Potrzebna jest doza szlachectwa. Większość detali tych maszyn powstaje w asyście sterowanych komputerowo obrabiarek. Nie tylko dlatego, że tak jest modnie, dlatego, że tylko w ten sposób dokładność wykonania nie niweczy zamierzeń projektanta. Błędny ruch bądź chwila nieuwagi człowieka oznaczałaby słabe ogniwo, a ich być nie może. Tu szlachectwo konstrukcji liczy się tysięcznymi częściami milimetra. Serce maszynerii. Głowica wkręcająca w ziemię rury z siłą kilku ton, często wspomagająca obrót udarem. Mocarny hydrauliczny silnik o płynnej regulacji obrotów, równie łatwo wirujący w obu kierunkach. Wkręca, wciska, wbija w grunt kilkumetrowe rury ze szlachetnej stali. Potem unosi się, czeka na przedłużenie rury i z uporem powraca do swej akcji mocarza. Kolejne odcinki rur. Tylko wiertnicy wiedzą, ile upłynęło wody, nim rozwiązano sposób łączenia ich w całość, nim wymyślono gwint mocny, samocentrujący, szczelny i nie klinujący się podczas tytanicznych obciążeń.
Gwint z jednego kawałka, pozbawiony materiałowych wad wysokostopowej stali, oddający w kilku kilogramach materii całą precyzję komputerowej obróbki. Na mapie świata jest tylko kilka punktów, gdzie można powiesić tabliczkę Produkcja gwintów do przewodów wiertniczych. Gotowy gwint z ordynarnego kawałka rury zrobi segment doskonałości. Odcinek ręki, który wśród huku hydrauliki i trzasku ustępujących skał sięgnie w głąb. Woda uciekła tam łatwo, nam jest dużo trudniej, ale już umiemy. Już wiemy jak. W hali montażu wiertnice prostują się po raz pierwszy jako całość. To dopiero poranna gimnastyka, sucha zaprawa. Ale już węszą, łapią trop.
Jest rzeczą niezwykłą i zadziwiającą, że człowiek tak dramatycznie walczy o wodę i zmaga się z przyrodą, jest skoro trzy czwarte naszej planety stanowią przecież wody. dziewięćdziesiąt siedem procent to jest woda, ale niestety słona. dwa procent uwięzione jest co prawda wody słodkiej, ale za to w czapach Arktyki i Antarktydy. Pozostaje z tego prostego bilansu do wykorzystania jeden procent. I o ten właśnie jeden niewielki procent idzie cała walka. I takie urządzenia technologiczne zwane wiertnicami, to jest stosunkowo urządzenie niewielkie, przeznaczone do wiercenia na głębokości trzydziestu do pięćdziesięciu metrów.
Jak to jest zbudowane? Przede wszystkim wysoki maszt, po którym wędruje obrotowa e, głowica. To jest wiercenie, jak mówią fachowcy, tak zwane okrętne. E, Głowica kręci się, wywiera nacisk na zawieszone pod nią żerdzie i wiertło. Natomiast urobek, czyli to, co zostaje wykopane z wnętrza, jest na powierzchnię wynoszone wewnątrz takiego świdra. I teraz chwileczkę, chwileczkę.
Daj do góry!
Najpierw jeszcze trzeba pokazać, jak to działa sama ta głowica. Otóż ona się kręci w ten sposób, urabiając to, co jest wewnątrz ziemi, w lewo lub w prawo. Napęd jest oczywiście hydrauliczny, dostarczany przez specjalny silnik spalinowy. I teraz ta głowica może naturalnie po maszcie wędrować do góry.
To jest do, głowica do wiercenia w gruntach takich jak glina. Wystarczy! Jeśli dobrze popatrzeć, to jest po prostu tak jakby dwa noże zbierające urobek w momencie, kiedy zapełnią całą rurę, wyjmuje się na wierzch i spuszcza yy, w dół po kolejną porcję. Dobra, możesz chyba to zamknąć.
Tak, ale teraz musisz, uwaga, ostrożnie nakierować do ścisków.
Dobra.
Tak, i teraz zamykamy ścisk. O. A gdzie jest ścisk? Tutaj, tak? Zamykamy ścisk, który oczywiście to jest tylko demonstracja, bo on powinien, te szczęki zamykają się na przewodzie wiertniczym i umożliwiają dokładanie żerdzi albo ich zdejmowanie. I siła, z jaką działa ten ścisk przy działaniu w dół, utrzymuje dwadzieścia, utrzymuje o dziewiętnaście ton, a do góry dwadzieścia osiem.
Przy czym to jest oczywiście metoda robienia w pewnych tylko gruntach. Jeśli grunt jest bardzo piaszczysty, stosuje się metodę udarową przy pomocy tego typu łyżki. To wpada z pewną siłą, otwiera się klapa, zabiera urobek, w momencie wyciągania zamyka i wyjmuje to, co niepotrzebne na wierzch. Oczywiście otwór musi być również rurowany, uzbrajany, ale to jest metoda dojścia na pewną głębokość, powiedzmy kilkadziesiąt metrów. Tam, kiedy chce się zrobić studii, studnię, no trzeba zostawić fragmenty specjalnego rodzaju rur. Filtry. Duża średnica, otwory dookoła. Wyciągane na taką długość, na jaką potrzeba.
To wszystko owinięte jest siatką i dookoła jeszcze drutem i to dopiero stanowi właściwy filtr. Tędy przenika woda do wnętrza otworu. Żeby różne nieczystości nie dostawały się do wnętrza samego filtra, pod nim jeszcze w studni jest zamknięta z jednej strony taka rura podfiltrowa. Przy czym filtrów jest tyle, z iloma rodzajami gruntów można się zetknąć tam głęboko. No powiedzmy filtry tego typu, ceramiczne, albo tego. Także na wierzchu zwykle otrzymują siatkę. Tu jest zresztą jej fragment. Nie będę podnosił, ciężkie to niezwykle jest. Inny rodzaj filtru, także stosowany w studniach. Czy taki do studni o odrobinę mniejszej wydajności. Przy czym warto tu jeszcze wiedzieć, że technologia tych rzeczy to jest jakby jedna strona medalu. Druga strona to to, by tego typu urządzenia wiertnicze nabrały jak gdyby dużo większej samodzielności. I to jest, no to jest zupełnie niezłe zadanie technologiczne. Na szczęście, gdzieniegdzie na świecie już rozwiązane.
Wezwanie przyszło wczoraj. Spalona słońcem ziemia, spękane bruzdy i kurz, pragnienie. W drogę wyruszył więc niezwykły konwój. Pogotowie dwóch zwyczajnych ciężarówek z niecodziennym ładunkiem na grzbiecie. Na jednej kompresor o gigantycznej wydajności, druga objuczona stalowym masztem, silnikami, kompletem rur i spowita w sieć hydraulicznych przewodów. Tak wyrusza do akcji samojezdna wiertnica. Maszyna, która choć rzuca się w oczy intensywną żółcią, zupełnie nie wygląda na urządzenie do głębokich wierceń wodnych. W całości niewiele przekracza dziesięć metrów, a sięgnąć może trzystu. Właśnie tu w tym miejscu powinna być woda. Zadanie dla kół zostało wykonane. Teraz ich rolę przejmują hydrauliczne podpory. Konstrukcja musi być niezwykle stabilna. Z trzech stron wysuwają się więc stalowe wysięgniki zakończone płaskimi stopami. Ciśnienie olejowych pomp rusza z kolei w tłoki wysięgników masztu. Kilkanaście minut wystarcza, by wiertnica stała gotowa do pracy. Minimalne korekcje ciśnienia w podporach i wskaźnik położenia sygnalizuje idealny poziom. Poziom zero, by kąt wiercenia był równy dziewięćdziesięciu stopniom. Czas na część najważniejszą. Świder zaopatrzony w dziesiątki widiowych guzów, szereg wgłębień i centralny otwór dla sprężonego powietrza. Zadaniem tego kolosalnego wiertła jest bowiem nie tylko wiercenie, ale i usuwanie urobku. Połączenie w jedną całość z głowicą D H D, czyli rodzajem udarowego młota, kończy etap przygotowań. Pozostaje połączenie głowicy z napędową żerdzią. Samocentrujące gwinty wkręcają się z niezwykłą precyzją i zaczynają się emocje. Minuty szczegółowych przygotowań i sprawdzanie połączeń.
Skręcanie w jedną całość udarowej końcówki, napędowej rury i obrotowej głowicy hydraulicznego silnika. Rosną obroty pomp, wzmaga się hałas i powoli hydrauliczny posuw opuszcza świder na ziemię. Wszystko zaczyna drżeć, ziemia dudni, wydając głuche odgłosy. Wzmaga się hałas i obciążenie pomp. Mechanizm udarowy wali o ziemię i za chwilę koronka wiertła ginie z pola widzenia. sto pięćdziesiąt atmosfer uderza w młot. Trzydziestocentymetrowy świder na razie ma do pokonania miękką glebę. Wydostające się spod świdra sprężone powietrze wyrzuca grudki kamienistego gruntu niczym karabin maszynowy. Wchodzimy coraz głębiej, rośnie obciążenie i docisk. Rosną obroty hydraulicznego silnika. Płynna regulacja pozwala na wiercenie od zera do stu osiemdziesięciu obrotów na minutę. Cała sztuka to dobranie obrotów i nacisku na świder. Tu partytura rozpisana jest na kilkanaście zaworów i zegarowych wskaźników. Chodzi o to, by nie spalić wiertła, nie złamać żerdzi, wiercić pionowo, a przede wszystkim skutecznie. Pył oznacza dotarcie do skały. Pierwsze sześć metrów i kolej na następny odcinek stalowej rury zakończonej stożkowym gwintem. Do ciężaru głowicy dodają się następne setki kilogramów i tak odcinek za odcinkiem, aż do momentu, w którym całość ważyć będzie jedenaście i pół tony. Tu jednak wystarcza kilkanaście stalowych rur. Woda jest blisko, trzeba tylko po nią sięgnąć. Dotrzeć do podziemnej żyły, a ta pod własnym ciśnieniem wytryśnie pełną obfitością na spragnioną ziemię i ugasi pragnienie.
Oczywiście taka wiertnica, którą może obsługiwać trzech mężczyzn, a która działała w rzeczywistości na Sardynii, nie jest rozwiązaniem problemu, bo po prostu to nie jest ta skala. Świat jest spragniony wody w sposób nieprawdopodobny. Przecież wystarczy policzyć, że w ciągu najbliższych dwudziestu lat zapotrzebowanie na wodę wzrośnie dwukrotnie. Mało tego, człowiek, który żyje w wielkiej metropolii, potrzebuje dziennie około pięciuset litrów wody, a niebawem będzie potrzebował tysiąca litrów. Przemysł. To są po prostu nieprawdopodobne liczby. Na wyprodukowanie jednej tony stali potrzeba stu pięćdziesięciu ton wody, jednej tony papieru dwustu pięćdziesięciu ton wody, więc urządzenia muszą być coraz bardziej potężne. Tak jak na przykład ta wiertnica, która waży y, około trzydziestu ton razem z tym postumentem, i masztem, który mierzy sobie metrów osiemnaście. I nieco inna zasada działania niż to wszystko, co pokazywaliśmy dotąd. Tam u góry zawieszona na wielokrążku głowica, a od niej biegnący taki metalowy pręt o przekroju kwadratowym zwany przez fachowców graniatką. I to jest właśnie to nowum. Nie głowica napędza y, najbliżej niej połączony przewód, ale specjalny stół wiertarski, stół wiertniczy, koło którego stoimy. Poprosimy o ruszenie napędu. Uwaga, ruszamy, hop. I właśnie na tym to polega. Graniatka jest jedynie łącznikiem pomiędzy głowicą a tym, co jest dalej, czyli przewodami, obciążnikami i świdrem, który zagłębia się w ziemi. trzydzieści ton udźwigu na haku i rzecz najważniejsza, urobek jest wynoszony na powierzchnię przy pomocy płuczki, która tłoczona jest na przykład wewnątrz tego przewodu.
Ja myślę, że najważniejsza rzecz to jest to, że to jest taka technologia wiertnictwa w ogóle. Tak się wierci również za naftą, za kopalinami i tak dalej. O, są świdry używane w tym przypadku. E, tak zwany gryzer, świder gryzakowy, czy jak go tam zwać. Ten ma średnicę niewiele większą niż rura, która idzie za nim, ale normalnie używa się czegoś, co jest szersze, tak żeby weszła rura, a później jeszcze rura e, osłaniająca całe brzegi utworu, e, otworu. Przy czym zauważ, że to wszystko, ta cała hydraulika o niezwykłych mocach, e, ten fakt, że jest to takie autonomiczne, że nie, podmaga, nie wymaga podłączeń do miejscowych tam elektrowni czy innych rzeczy, to jest reguła, która zaczyna tu obowiązywać. Nie wiadomo, gdzie się będzie wierciło, ale w tej wiertnicy jeszcze, mimo całego szacunku dla możliwości yy, i no, nowoczesności wykonania, tu jeszcze nie ma tego, co obowiązuje w tej chwili już na świecie. Mianowicie, żeby to wszystko w odpowiednim momencie mogło samo podnieść się, wieżę opuścić, przejechać sto pięćdziesiąt kilometrów, tam stanąć, wyprostować, wypoziomować i pójść te tysiąc metrów w dół za wodą.
I wywiercić otwór na przykład do głębokości tysiąca metrów.
Tak.
Startujemy. Jedziemy.
Wieść gminna niesie, że wielbłąd przechowuje wodę w garbie i dlatego bardzo długo może nie pić. Tyle, że i wielbłąd z próżnego nie naleje. Jak bardzo sucha i próżna może być afrykańska pustynia, wiedzą tylko tubylcy, którzy w poszukiwaniu wody pokonują setki kilometrów. Razem ze swymi egzotycznymi wierzchowcami, które w czasie wielkich upałów potrafią przeżyć najwyżej cztery dni, wbrew legendzie. I dromader i jego właściciel mieliby niewielkie szanse przeżycia, gdyby nie fakt, że na afrykańskiej pustyni właściwie jest wystarczająca ilość wody, tyle że ukrytej bardzo głęboko pod pokładami piasku. A więc trzeba specjalnych sposobów, by dobrać się do niej i wyciągnąć na powierzchnię.
Dobrać się? Ależ to bardzo proste. Dzisiejsza technika ma na wszystko chytre sposoby. Na potężnej ciężarówce dowolnego typu trzeba zamontować znaną geologom wieżę wiertniczą. Samochód musi mocno oprzeć się o powierzchnię gruntu i już można drążyć dziurę w ziemi, nawet do głębokości dwustu czterdziestu metrów, pionowo w dół. Napęd hydrauliczny. Dwie potężne pompy zasilają świder, który wgryza się w ziemię z siłą ponad trzynastu ton. Pięciostopniowe przekładnie dają szansę na uzyskanie wysokich obrotów głowicy. Jeśli trzeba, to nawet tysiąc trzysta obrotów na minutę. Tak szybko można wiercić tylko na pustyni, w piasku. Sterowanie potężną maszynerią z centralnej tablicy na tyle samochodu. Wiertacz z dziecinną łatwością unosi w górę trzydziestocentymetrowy świder, bo musi tylko przesunąć dźwignię. Jego siłę zwielokrotniają pompy. I wreszcie jest. Jest woda, potężny strumień o życiodajnej sile. Cała ta wielka i skomplikowana maszyneria służy tylko jednemu – wyciągnąć na powierzchnię piasku to, co okrutna natura ukryła głęboko pod ziemią, by tubylcy ze stadami wielbłądów nie musieli wędrować setkami kilometrów w poszukiwaniu na wpół zasypanej studni, by pustynia znów tętniła życiem, najpierw skupionym w oazie wokół głębinowej studni, a później rozlanym szeroko coraz szerzej. Przecież Sahara była kiedyś kwitnącym ogrodem, dopóki woda nie skryła się pod jej piaskami. Dlaczego nie mogą wrócić tamte czasy? Technika ma przecież na wszystko swoje dobre, sprytne sposoby.
No a więc właśnie, można ją dognać wszędzie, nawet na pustyni. Można y, sięgnąć tam, gdzie uciekła powiedzmy półtora kilometra pod powierzchnię ziemi. Jest to jak gdyby jedynie problem technologiczny. Myśmy zresztą starali się podczas całego programu udowodnić jakby, że problem znalezienia odpowiedniego ujęcia nie jest problemem nierozwiązanym. Jasne, że trzeba dostosować maszynę, sposób wiercenia, w wielu przypadkach zapłacić spore pieniądze, duże pieniądze, większe w wielu przy, przypadkach pieniądze niż powiedzmy za wydobycie nafty. Ale technologią tego poziomu jednak sięgnęliśmy.
Tak, przy czym ja powiedziałbym, że równocześnie staraliśmy się cały czas udowadniać, że ta imponująca technologia ciągle nie stanowi lekarstwa na imponujące nieraz Zniszczenia, jakie sieje sam człowiek, bo przecież to, że tak dramatycznie poszukujemy wody, jest wynikiem w głównej mierze tego, że nie potrafimy z niej właściwie korzystać. Przecież y, mówi się, że dziś w Polsce jest katastrofalnie niski stan rzek, wód, że grozi nam rzeczywiście klęska suszy, wyłączanie zakładów przemysłowych, ujęć miast. To przecież nie tylko dlatego, że było mało opadów w ciągu ostatnich dwóch lat, także dlatego, że popełniliśmy kolosalne błędy, że meliorowaliśmy nie te rzeki, które, nie te łąki, które trzeba, że nie budowaliśmy wystarczającej liczby zbiorników retencyjnych, że po prostu złamaliśmy reguły rządzące ekosystemem, tym, który sam najbardziej prawidłowo się steruje. Ale wszystkiego się w jednym programie powiedzieć nie da, dlatego zatytułowaliśmy ten dzisiejszy program Pragnienie z jedynką, ponieważ za tydzień proponujemy dalszy ciąg rzeczy o wodzie, w której spróbujemy opowiedzieć, w jaki sposób tę wodę, którą już się znajdzie przy pomocy tak ciekawych i wyrafinowanych metod technologicznych, w jaki sposób ją prawidłowo użytkować.
No, no właśnie, bo jak gdyby sposób na studnię jest, ale to jest początek drogi.
Jak zrobić... Tak. Ale to nie jest jeszcze sposób na pragnienie.
Ależ to wszystko ciężkie.
Nie doceniamy jej prawdziwej wartości, dopóki jest w nadmiarze, dopóki jej brak nie zagraża naszej egzystencji. Pełni ufności, że w jeziorach, rzekach i strumieniach kryją się nieskończone zapasy. A gdy ziemia wysychała i umierały drzewa, człowiek już nie pakował swojego dobytku, by ruszyć w daleką wędrówkę. Łoskot silników i szum świdrów zagłuszyły strach, ugasiły nieco pragnienie świata, ale uczucie niedosytu pozostało.